Yo, witajcie w kolejnym odcinku Trials Fusion. E, przenosimy się do jakichś bardziej tropikalnych terenów. Cały czas jesteśmy na poziomie medium, czyli nie jest aż tak źle, a my i tak idzie bardzo słabo. Także... Także chujnia. E, oczywiście wszystko jest niemożliwe, zablokowane. Roacha biorę. Roach. W M W dwa był chyba. Roach. To był karaluch. Tak, kurwa, jadę karaluchem. Świetnie. I znowu trzeba się przyzwyczaić do jazdy, bo to jest... Idealnie! To się zaczęło po prostu epicko. Spokojnie. Ogarnę to. To jest po prostu mniej stabilne.
Today's swim advisory is threat level orange, a high risk of shark bites.
Ale fajny ten. Kurort. Fajny kurorcik. Wiele z tych tras... W ogóle czemu się te tekstury nie wczytały? Chuj z teksturami, dobra. Wiele z tych tras w sumie mają taką fajną strukturę, że mogły być tak naprawdę yy, takimi mapami do Call of Duty. No kurwa mać! Chodź, zaliczmy ten checkpoint. Nie zaliczymy tego checkpointa, idziemy od nowa. To jest dopiero pierwsza trasa. And I am already struggling. Not good. Nie denerwuj mnie. O, teraz lepszy start. trzy, dwa, jeden. Kurwa, mleczny start. Coś mi nie leży w tej trasie. Zwłaszcza, że on się nie boi zmoczyć. <laughs> Zmoczyć. No co jest kurwa z tobą, ziomek? Jedziemy. Idealnie. Spokojnie, dam radę wejść po drabinie i skoczyć do basenu. Ale on się zamknął w sobie i nie, nie będzie współpracował. Stay focus. Stay kurwa focus, bo coś mi nie idzie. Jak nawet tu nie potrafię podjechać. Teraz tu. To jest bardzo ważny element tej trasy. Udało się, dobra, jedziemy.
Wow, to było na... Na takiej... Znaczy to był ruchomy element trasy. No, nie wierzę w to po prostu, no nie wierzę. Ostatni raz. Najwyżej nie będę już próbował zdobyć tego złota. Po prostu chyba się tutaj nie da. Trasa jest zbyt udziwniona. Tak jest, tak masz jechać cały czas. A tekstury mają znikać też przez cały czas, bo, bo lubię. Idealnie. Ty łosiu pierdolony. Nie! O, głęboki basen. Zaraz, ta trasa przecież miała oznaczenie medium, tak? Dlaczego ja tak się bardzo męczę na niej? Czy ona jest tak, aż tak trudna? No zajebiście to kurwa zrobiłeś, kurwa! Jedź żeś tym! Tak w ogóle to jebać to wszystkie F jeden, Assetto Corsy, R-Factory czy N F S-y. To jest gra, najlepsza gra wyścigowa. Dawno nie doświadczałem takiej frajdy z grania w grę, naprawdę. Yeah! Oho, to jest jakiś tajny projekt kosmiczny. Nice! Kto by się spodziewał? To jest taki twist fabularny. Odlatujemy w kosmos i będziemy teraz na Księżycu wykonywać triki. Nie ma nawet odpowiedniego sprzętu, żeby oddychać. Ale spokojnie, my po prostu potrafimy wiele rzeczy. Jeden z naszych ukrytych talentów. Tymczasem wygraliśmy złoto. I choć sporo się męczyłem na tej mapie, to warto było. Nice. Nie wiem, na co te pieniądze wydawać. Swamp Crash! Jak są bagna, to będzie też i Shrek. Albo jak są bagna, to będą też i dziki, jak w Stalkerze. Hmm, chyba jestem zmuszony znowu wziąć karalucha. Taki ładny obrazek, a my teraz będziemy śmigać po jakichś ba- bagnach. Waterproofing test. Świetny start. Teraz już o wiele lepiej. Czuję tego bluesa. Załem, dałem za dużo, załem. Dałem za dużo gazu.
No, powiem wam, że to będzie kolejna z ciekawych tras. A, tutaj muszę jechać szybciej. Ale mi się to podoba, ja tu zostanę. Co? O, fucking. Kolejna ciężka przeprawa, coś czuję. Nie kumam, zupełnie nie kumam czaczy. Jak ja mam to przejechać, żeby to było dobrze? Tu muszę się rozpędzić. I tu wjebać się od razu w to drzewo, tylko dobrze wylądować. Jedź! Dobra. Teraz już...
All trees in the area are protected. Hugging or kissing them is strictly prohibited.
Fuck! Ale dobra, zapanowałem nad tym. Dojechaliśmy do kolejnego checkpointa. W ogóle coś tam wybuchło. Słuchaj, strzały. O, tutaj trasa już nabiera takich fajnych... O, nice. O, jestem zaskoczony. Fuck this shit. I co tu jebło? Jeden z tych waszych kosmicznych samolotów. Patrzcie, nawet mimo jednego błędu udało mi się zdobyć sre- yy, złoto.
Notice, these packages are the property of Samsara Industries.
Okej, nie chce mi się tego oglądać. Ale coś czuję, że potem zabraliby nasz motor, a nas zostawili na pewno śmierć na bagnach. Kolejna trasa. Temple Trouble. Trouble. Karaluch i jazda. No.
All jungle-based reality show participants are reminded that your
Yeah! Ja zawsze na starcie tak lubię. Zjebać sobie.
All jungle-based reality show participants are reminded that your show was canceled last year.
O, wiele lepiej. Spokojnie. Wow! No to mamy teraz spory problem. Trzeba się trochę pogłówkować, żeby się stąd wydostać. <laughs> Pogłówkować. Jestem zabawny. W chuj. Niemniej mamy... Dobra. Restart!
Mist in the forest might be toxic.
The fuck? O wiele lepiej. Po prostu mieliśmy za małą prędkość. Zachciało mi się kurwa triku. Dawaj. Dawaj. Nie poddawaj się. Coś czuję, że złota już tu nie zdobędziemy. Ale to nic. Ło, widzieliście jak było blisko? Szkoda, że się rozwaliłem przy okazji. Dobra, tu już mi srebro wystarczy. Nie, nie, nie. Trzy błędy. Hmm. Tak jest, srebro. I dostaliśmy się do tej toksycznej mazi, o której mówił ten tajemniczy głos z dupy. What the fuck? To jest nowy Power Ranger. Sequela kręcą. I Stefan został, dostał główną rolę. Niebieski Power Ranger. Był w ogóle niebieski? Był żółty, był czarny, był róż, różowy, różowy, czerwony był i chyba niebieski, albo zielony? Kurwa nie wiem, nigdy nie oglądałem tego gówna. Tak mi się po prostu skojarzyło z jego strojem, bo mamy taki dosyć futurystyczny strój. No akurat te, takie rzeczy wiem. Boże, ja nie oglądałem, ja zawsze się wkurwiałem, jak w telewizji leciały jakieś badziewne seriale. Niby to dla dzieci takie, o, takie super. Takie fajne, takie śmieszne, w ogóle zabawne, takie ekscytujące. Dlaczego mam takie lagi?
Suppose our ways might seem strange.
Czy ta gra ma aż takie wymagania? Przecież to nie jest
Security alerts, crates, the endless writing tests.
CryEngine czy insze gówno.
Yes.
Warning. Security breach. Protein masses have escaped.
I need to go. I'll be back as soon as I can.
Take your time. Tymczasem wracając do kwestii seriali, to, to nigdy. Ja zawsze wolałem zwykłe no, filmy animowane, to się nazywało. Po profesjonalistowsku. Okej, szybko tutaj naprawiamy błąd. O co chodzi z tymi lagami na tej mapie?
Kurwa, tu jest coś ze mną nie tak. Miałem po prostu za niską prędkość. Ta woda to jest jakaś, nie wiem. What the fuck? No pewnie, tak, najlepiej sobie zawisnąć od czasu do czasu. Dalej, dalej, no wjedziesz tam. Debil. Idź sobie popływać. Przygotujcie się na kolejną porcję lagów. A teraz już wiem wszystko. Wiem też, że nie umiem jeździć. Co z ciebie za beznadziejny Power Ranger? <laughs> Okej. To był taki facepalm, tyle że zafundowany przez skałę. Pokaż, na co się stać. Ale nie jeden raz. Słuchaj, słuchaj, aj, aj. Tak jest, o to chodziło. Teraz idzie nam całkiem nieźle. Spokojnie, po prostu przeholowałem z prędkością. Jest! Nie! Z lagami się ciężko jedzie, wam powiem. Okej, to już zjebałem, ja to wiem. Mamy dwa faile. Z faila na faila, bym powiedział. Ratunku! Zaraz mnie przygniecie wieża! Gdzie jest mój zajebisty Power Ranger? A i tak zdobyliśmy złoty medal, czyli po prostu ta trasa sama sobie była trudna, bo nie dość, że zafundowała nam dodatkowo lagi, no to jeszcze miała całkiem ciekawe przeszkody do pokonania. Jak to wyglądamy w ogóle z trasami? Zostaną nam jeszcze dwie. Titan Temple. No, przepraszam, Titan. Titan Fall Temple. I mamy jechać tym, czyli o nie, triki! Ale teraz to szybko ogarnę. To na pewno jest prosta trasa. Wow, jaki music w tle. No nieźle! Tak się ląduje. Bierzcie przykład z... O co ci chodzi, gościu? Nie, nie kumam. Tak, nie zrobić żadnego triku też jest zawsze spoko. Ale Superman to jest Superman. No jak ty wsiadasz na ten motor?
Idealnie. To był świetny początek wspaniałej przygody. To był też świetny początek. Kurwa, co ty odpierdalasz, Stefan? Jedź też normalnie. Chuj ci w dupę. Jedź, wracaj na miejsce. Kurde, jak do psa. Stefan, widzisz, co się z tobą dzieje? Wow, teraz to zaszalałem, wam powiem. Wow, teraz to zjebałem, wam powiem. Dojebałem sobie łódeczką. Wow. No jak? Teraz nie wiem, co to w ogóle, o co tu chodzi. Hehe, jaki ty jesteś śmieszny. No i wsiadaj na motor właśnie w ten sposób. I leć do kolejnego, kurczę, nie wiem, tajemnego portalu i wypierdol w kosmos. Srebro, może być. Co nam jeszcze zostało? Triatlon. Już się boję. Nie ma czasu. Jedźmy. Eee, bla bla bla. Triatlon, o co tu chodzi? Pewnie będą jakieś dyscypliny wymieszane. Your best long jump, high jump. Co to ma być za śmianie się ze mnie? The fuck? Od nowa poproszę. No kurwa! <laughs> Ale oni się ze mnie śmieją, mnie to rani. Od nowa poproszę. Zjebałem, bo za długo przytrzymałem przycisk, znaczy strzałkę. Chcę pobić mój rekord, do chuja. No ale jak to ma taki kurde zryw? O, teraz dobrze! No powiedzmy, że prawie, dobrze. Nie najgorzej. I teraz o nie, tego nienawidzę.
Czy ja jestem wybuczany w tym momencie? Nie, ja tego tak nie zostawię. Ale chujnia. Dawaj! Aj, prawie po rekord. Teraz jakoś też nie było zajebiście. Jaka pofałdowana trasa, nie! Chuj z wami. Tak zabrakło mi jednego medalu. A tam jakieś triatlony powymyślali, jakieś gunwa. Dobra, dzięki serdeczne za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku Trials Fusion. Na razie.